Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zasilić jakieś urządzenie, które jest docelowo zasilane gniazdem samochodowym bez samochodu, po prostu w plenerze, a tak się składa, że jestem w piwnicy i nie mam tutaj dostępu do jakiegokolwiek gniazdka elektrycznego. Szanowni Państwo, a co nam będzie tak naprawdę potrzebne? Tak naprawdę potrzebny nam będzie tylko i wyłącznie taki adapterek, który kupicie za grosze z USB na gniazdo zapalniczki i po prostu jakiś powerbank. Ok, powiedzmy jestem gdzieś w terenie, mam tutaj taką nawigację, która jest rozładowana, a jest zasilana właśnie poprzez gniazdo zapalniczki. A jestem poza samochodem, więc takiego gniazda nie mam. Jestem w terenie, powiedzmy gdzieś w lesie. W tym wypadku właśnie przyda nam się tego typu adapter, jak wspominałem, i taki oto powerbank, zwykły po prostu powerbank. Wepnijmy teraz ten adapter. Zapalił nam się już tutaj, zapaliła dioda. I teraz w ten adapter wepnijmy po prostu wejście zasilania tej nawigacji i podepnijmy po prostu teraz tutaj samą nawigację. I voilà, teraz nasza nawigacja jest zasilana, ładuje się. Jak widać tutaj wtyk też nam się zapalił z nawigacji, czyli wszystko jest jak należy. Tak jak mówię, no może nie jesteśmy w lesie, a jesteśmy w piwnicy, ale tak jak mówię, poczujcie się tak, jakbyśmy byli w lesie. Także nawigacja tutaj spokojnie jest zasilana. Tak jak mówię, każde jedno praktycznie takie urządzenie zasilane gniazdem zapalniczki możemy tutaj podpiąć dzięki temu adapterkowi. No dobrze, postarajmy się może tutaj jeszcze podpiąć. Tutaj mam taką tablicę. To może tak ustawię, żeby było bardziej widać. Poczekajcie chwilkę. Mam tutaj taką tablicę. No stój. Dobra, niech będzie tak. I ta tablica, moi drodzy, też jest zasilana z gniazdka Do zapalniczki. Adapter już mam tutaj podpięty. No i dobra, ta tablica jest podświetlana, także ja pójdę, zgaszę tutaj światełko. Ło, ciemno, muszę uważać, żeby się tutaj nie przewrócić. I postaramy się tutaj, gdzie jest ten powerbank? Aha, tutaj. Dobra. I teraz potrzebuję końcówkę. Dobra, nie wiem, czy widać. I voilà! Tablica jest, jak widać, podświetlona. Wyjmę teraz, włożę i wszystko działa. Taka tablica, nawigacja spokojnie może być w plenerze zasilona. Dzięki temu adapterkowi. Tak więc, moi drodzy, polecam Wam zaopatrzyć się za grosze w taki adapterek. Być może komuś kiedyś uratuje, że tak powiem, 4 litery. I to by było na wszystko z mojej strony. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.